Mimo późnej pory jeszcze raz tutaj melduję się u Was na żywo z naszego studia NTV w Sobótce. Jutro wyjeżdżam w podróż, która będzie trwała solidnych 8 dni. Wymieniałem już w różnych miejscach różne spotkania. Ostatnie, jakie udało się załatwić, <clears throat> to Rzeszów. Mamy tutaj w 18 stycznia o godzinie 18, na około 2, maksymalnie 3 godziny. Chciałem Was zaprosić na spotkanie, gdzie wstęp jest wolny, oczywiście poświęcone Parlamentowi Wolnych Ludzi, ale szerzej sytuacji w Polsce, na świecie i co dalej, w jaki sposób będziemy działać. Dwa bratanki, ulica Kwiatkowskiego 145. Zresztą tutaj na zdjęciu Bartek nam tu przygotował, jest ten lokal, tam będziemy oczywiście nocować, to jeszcze nie wiem dokładnie gdzie będę, bo będę, pamiętajcie, wcześniej tutaj 17 to już spotkanie w Krośnie, które ogłaszałem tutaj na wydarzeniu, potem 18 Rzeszów, potem 19 Lublin, potem udział w właśnie Festiwalu Jedności w Krakowie 21 stycznia, tutaj godzinie 14:45 mam tam wystąpienie, a jutro, no jeszcze, tak, jutro jeszcze nie północ nie stuknęła, o północy, po północy to już będzie 14, tak, dzisiaj taki piątek troszkę rzeczywiście był pechowy w wielu miejscach. Jutro jestem o godzinie chyba o 17, jak pamiętam, w 17, 18, to już sprawdźcie, muszę to zobaczyć, w Opolu, na Klasztornej 1, o ile pamiętam, tak, to jest dom artystyczny, to zapamiętałem, tak. Także chcę wam powiedzieć, że po tej rozmowie, którą mieliśmy dosłownie no ile godzinę temu, jak się nawet nie całą skończyła, z profesorem Mirosławem Matyją, jestem bardzo podbudowany. Raz, że idea demokracji bezpośredniej się rozwija, nawet w takich środowiskach jak właśnie tutaj Telewizja Trwam i Radio Maryja, to też jest bardzo okej, uważam. Tych środowisk, które generalnie rzecz biorąc będą, tak się tak motywowały, żeby iść w demokrację bezpośrednią, jest bardzo dużo. To są różne środowiska światopoglądowe. Demokracja bezpośrednia jest ponadideologiczna, ponad, można powiedzieć, religijna. Ona służy tak naprawdę wszystkim mądrym ludziom, którzy chcą się sami rządzić. Do tego wszystkiego w rozmowie z profesorem Matyją wywołałem po raz pierwszy publicznie temat udziału, ewentualnego udziału środowiska Parlamentu Wolnych Ludzi, powtarzam, środowiska Parlamentu Wolnych Ludzi w wyborach, jeżeli się odbędą na jesień w kampanii, zwracając uwagę, że w mojej ocenie to najbardziej po prostu praktycznie byłoby <clears throat> wziąć udział w samych wyborach do Senatu, bo <clears throat> podołalibyśmy tej takiej właśnie takim wyzwaniom Poza tym są to wybory praktycznie oparte o JOW-y do Senatu, kompletnie inna tutaj logika. 100 kandydatów najlepszych w Polsce, jakie moglibyśmy znaleźć. Mówię to o tym dzisiaj, ponieważ chciałbym, żebyście nie tracili ducha. W mojej ocenie kampania wyborcza jest pewnym elementem marketingu, prawda, społecznego. My bardzo potrzebujemy tego marketingu, potrzebujemy nowych ludzi, którzy w oparciu o nowy statut, który mam nadzieję w referendum, który ma być w lutym, przegłosujemy i to będzie taki twardy fundament, na którym będzie się środowisko właśnie zwolenników głosowań opierać, będzie się rozwijać, będzie to po prostu propagować i <clears throat> to będzie bardzo fajne przejście od fundamentów zbudowanych wczesną tutaj, można powiedzieć, jeszcze zimą, potem wybory, które są też w tym projekcie, którym ja patronuję, zaplanowane na wiosnę, tak żeby dosłownie z początkiem wiosny ruszyć już w pełnej obsadzie personalnej z rozwijaniem <clears throat> tego naszego wielkiego, wielkiego projektu, wielkiej sprawy, jaką jest demokracja bezpośrednia. Zapraszam Was jeszcze raz na te wszystkie spotkania. Tutaj Rzeszów, przypomnę, 18 stycznia, godzina 18, zajazd 2, Bratanki, ulica Kwiatkowskiego 145, jestem wolny. Przyjdźcie, porozmawiamy, naprawdę jest o czym i mam bardzo wiele rzeczy przemyślanych dotyczących tego, jak, gdzie działać. Potrzebujemy po prostu tej wspólnoty, wspólnych działań. Zdajemy sobie sprawę, że są ludzie, którzy się na przykład pewnymi rzeczami rozczarowali, którzy się zmęczyli. To jest naturalne, to jest normalne. Dobrze jest, jak zostaną ci, którzy po prostu naprawdę wierzą w to, co robią i motywują się wzajemnie, pozytywnie do działania, nie demotywują, bo to jest naturalne, że potrzebujemy właśnie motywacji, a nie demotywacji. Ja jestem absolutnie taki głęboko przekonany o wielkim znaczeniu tej idei ustrojowej, jaką jest demokracja bezpośrednia, szczególnie w wersji elektronicznej. To nam pozwala, jak to wcześniej powtarzam, nie odrzucając technologii współczesnych, rozwijać cywilizację, tylko wykorzystując tą technologię, byśmy mogli być wreszcie suwerenni, żebyśmy sami stanowili prawo, żebyśmy nie musieli żyć w świecie, w którym pośrednicy skorumpowani przez wielkie korporacje, przez różne układy de facto nie reprezentują naszych interesów. Także dzięki, do zobaczenia na tej trasie całej i do zobaczenia też w Rzeszowie. Wspaniali widzowie i goście NTV. Nasz projekt funkcjonuje prawie 10 lat. Wszystko przede wszystkim dzięki waszemu wsparciu. Nasze konto, gdzie możecie przesyłać darowizny, widoczne jest na niniejszej planszy. Wielkie, serdeczne dzięki. Janusz Zagórski i cały zespół.